Po krótkiej przerwie witam Was z powrotem. Jeśli oglądaliście odcinek z Dacią, to wiecie, o co chodzi. Wraz z przesyłką trzecią i numerem 7 przybywa do nas Łada Niva, czyli kawał ruskiej technologii. Może sam model na razie sobie odłożymy i zajrzymy sobie do gazetki. Co prawda chcę coraz bardziej odchodzić od pokazywania tego, co jest w tych gazetkach, bo wiem, że po prostu zwyczajnie to pomijacie, a mi też jest to ciężko to pokazać, bo ja musiałbym najpierw przeczytać, zapoznać się, a ja wolę kręcić na gorąco moje wrażenie, bo wtedy mi jest po prostu zwyczajnie prościej. Co tutaj znajdziemy? Trochę o tekstu, o jakichś właściwościach terenowych Łady. O jej napędzie. Jako terenówka ma napęd na 4 koła, ale ma niezależny, może inaczej powiem, nie posiada ramy, czyli dla wielu nie jest to typowa terenówka. Na zdjęciu akurat jest pojazd Społecznej Straży Rybackiej i to w Polsce. Niva w wojsku. Informacja, że jest nadal produkowana, a tak możemy sobie kupić dokładnie wyglądającą tak to, tylko w innym kolorze. Oczywiście taką chyba też możemy sobie kupić, gdzie w dowód jest wbity 2020 rocznik, a to jest 77. Nie wiem, czy tam się cokolwiek zmieniło poza jakimiś tam drobnostkami, które wymaga świat, jakieś systemy bezpieczeństwa i to chyba wszystko. Zresztą jak będziecie chcieli sobie poczytać albo poglądać o Ładzie nowej, to w Polsce dystrybutorem chyba jedynym i firmą taką, która się tym zajmuje profesjonalnie, jest Tamrot. Z tego co pamiętam, zostawię wam link w opisie, możecie zajrzeć na ich stronie, zobaczyć, za ile można sobie kupić taką nową Ładę. Dalej jest opis techniczny. Pewnie będzie coś o budowie Łady. Mamy zdjęcie, mamy jakieś, widzę, informacje o silnikach, tabliczkę znamionową. Oczywiście gazetka sama w sobie utrzymana w podobnym designie co poprzednie.
Tutaj mamy o skrzyni biegów, przełożeniach, prędkościach maksymalnych na danym biegu. Mamy charakterystykę techniczną, moc, wagę, maksymalną prędkość. Możecie sobie zastopować i zwyczajnie przeczytać. Wybrane wersje, modele specjalne, prototypy. No, w oczy się rzuca na dole przedłużana wersja Łada w limuzynie. Z przymrużeniem oka oczywiście tej limuzynie. Jest tutaj jeszcze więcej o modelach. Są na boku adnotacje. Jest informacja o Ładzie w sporcie. Dla tych, co chcą, mogą sobie teraz zastopować i przeczytać o Ładzie w sporcie. Ja na pewno do tego krótkiego fragmentu wrócę. Dane statystyczne. Prawdopodobnie będzie tu ilość wyprodukowanych sztuk. A jest to prawie 1,5 miliona, z tego co widzę na szybko. Tu rzuciło mi się w oczy słowo cabrio. Tutaj informacje o cenach rynkowych. Nie wiem, czy są jakkolwiek prawdziwe. W granicach 3 do 20 tysięcy. No to rozpiętość jest na tyle duża, że na pewno są prawdziwe. No i na samym końcu, czego brakuje mi w na przykład Dodge'u, że znajdujemy to, co w kolejnym numerze. A tu akurat Skoda Style w bardzo fajnym kolorku. Fajnie wyglądające auto z przodu. Może gazetkę już sobie odłóżmy. Przejdźmy do samego modelu, który powinien być tu gwiazdą. Nie wiem, tu chyba nie będzie niestety nic ciekawego. Jest to zwyczajnie <laughs> ładnie wykonane. Co do samego lusterka, mówiłem w odcinku o Daci, że ruszam nim palcem. No jest tak bardzo mocno przechylone w tamtą stronę, trochę mi się to nie podoba. Sam model nie ma żadnych wad lakierniczych, naprawdę.
Był co prawda w paru miejscach brudnych, ale zwyczajnie to wytarłem, bo te modele już leżą u mnie na półce dość długo. W porównaniu do innych modeli tutaj mamy stalówki bez kołpaków. W sumie pasujące charakterystyką, pasujące po prostu zwyczajnie do terenówki. Co do tyłu. Moja ręka. Kurwa, to trzeba widzieć. Z tyłu rejestracja podobna jak w innych modelach. Światła. Bardzo wyraźny napis Niva 1000, 1600. Chromowany zderzak z takimi plastikowymi nakładkami na końcu. Jest, uważam, wiernie odwzorowana. Wlew paliwa. Może przedstawię bardziej to. Tutaj mamy, nie wiem, co znajduje się w tym miejscu w ładzie. Prawdopodobnie światło obrysowe lub migacz. Już mówiłem przy Dacii więcej gadałem o jakości, że teraz te dwa modele, które przyszły, są naprawdę bardzo fajne jakościowo, nie mają wad w porównaniu do tych, które wcześniej dostawałem, które miały gdzieś tam wady lakiernicze, pękniętą szybkę, a że leżą u mnie dość długo, to dość dokładnie się już przyglądałem tym dwóm modelom. Z przodu nic wyjątkowego, charakterystyczne światła w ładzie. Zamiast rejestracji tabliczka, jaki to jest model. Nie wiem, czy lepiej by nie było, jakby stosowali we wszystkich modelach takie tablice, jak na przykład w tych wersjach testowych, a za nazwę miałaby służyć, jaki to jest model, za informację, jaki to jest model, mogłoby służyć to. A jeśli ktoś zdejmuje modele z podstawek, podejrzewam, że większość fanów motoryzacji rozpozna część modeli przynajmniej. Myślę, że każdy rozpozna Warszawę czy dużego Fiata. Może ktoś pomylić Ładę z dużym Fiatem, no ale osoby, które raczej kupują te modele, będą wiedziały, co mają na półce zwyczajnie.
A co do samego koloru, nie wiem, co o nim powiedzieć. Jest jaki jest, chyba jest taki sam zresztą jak było w rosyjskiej kolekcji. Ja oczywiście chciałbym, żeby ona była ciemnozielona i dużo nowsza, bo ta jest jednak z 77, więc w tych nowszych wersjach te zderzaki inaczej wyglądały. To właśnie na Ładzie będą testy z Plastic Dipem, czy można zmienić kolor modelu, że tak powiem, jak najbardziej bezinwazyjnie i w jakiś tam sposób odwracalnie. Tu jeszcze możecie sobie zobaczyć. Też możecie sobie porównać dla osób, które nie mają. Te modele są oczywiście wykonane w skali 1:24, no to model z wielkości powiedzmy mojej dłoni, a możemy uznać, że ja mam dłoń stosunkowo małą. Ja już wam pokazałem model ze wszystkich stron. W poprzednich odcinkach miałem trochę więcej do pogadania ze względu na to, że tam mogłem powypominać jakieś wady. Tutaj tych wad już nie ma. Chciałem powiedzieć niestety. Bardzo się cieszę zresztą, że ich nie ma. Mam nadzieję, że Hachette zmieni trochę podejście do klienta. Jeśli ono się zmieni i będę dostawał regularnie paczki, modele będą dobre jakościowo, to myślę, że ta seria zostanie na tym kanale. Tak lubię wkładać w różne miejsca modeli wykałaczki. Nie, jednak nie są na wylot, ale naprawdę dałbym sobie rękę uciąć, że one są do tego. One są na wylot, te wloty powietrza. Ja już postanowiłem odejść od oceniania modeli. Ocenić model wy możecie, czy jego kolorystykę, czy wykonanie. Uważam, że wykonanie jest dużo lepsze niż poprzednich modeli, bo nie mamy wad lakierniczych, nie, szybki są ładne, nie są porysowane w jakiś sposób. Nie wiem, czy to akurat teraz mi się trafiły lepsze modele niż wcześniej, czy może po prostu zaczęły wracać im za dużo modeli z jakimiś tam wzrotem, w jakichś tam wzrotach, w jakichś tam wadach.
Jeszcze może o tym wspomnę, co mi się... O ile w Daci mnie tak nie bolało, to w Ładzie... Nie będę się tym bawił, bo zaraz to urwę, znając moje szczęście. <clears throat> Ale... Nie, bo zaraz naprawdę to urwę. Chciałem powiedzieć, że te klapacze tak sztucznie wyglądają, że są takie sztuczne, sztywne, ale jak tak patrzę z boku, to nawet widzę, że ten klapacz jest tam jakoś tam pod kątem. Więc może uznajemy, że jest w miarę okej, że jest zwyczajnie okej. Zgubiłem wątek. Mówiłem że te modele jakościowo przyszły dużo lepsze, dużo lepiej wykonane niż wcześniej. Naprawdę Łada z Dacią są najlepiej wykonane. Milicyjny, ciągle mówię policyjny, milicyjny Fiat ogólnie miażdży, jest bardzo fajny. Mam nadzieję, że jakoś się utrzyma i że będzie po tym 15 numerach, które, po tych 15 numerach, które do tej pory mam nadzieję, że pojawi się więcej jakichś tam polskich aut. Dużo osób chce jakieś tam żuki, nie żuki. <laughs> Też bym chciał oczywiście żuka. Oczywiście tak jak wszyscy czekam na malucha. I tak uważam, że w 15 numerach dostajemy polskiego Fiata, dostajemy Warszawę, dostajemy Syrenę i dostajemy Poloneza, więc jest i tak bardzo fajne. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jest i tak bardzo fajnie. Mam nadzieję, że będzie jeszcze maluch, że będzie dużo polskich modeli, że maluch będzie w kolorze czerwonym, a nie jakimś innym. No i że jakościowo modele będą tak samo wykonane. Ale zacząłem ostatnio nawet się zastanawiać, co będzie, bo co będzie dalej w kolejnych kolekcjach. No, że już była na rynku właśnie kolekcja w odrobinę mniejszej skali, bez podstawek, tak zapakowana, że raczej ja bym tego nie przytrzymywał zapakowanego. Mam nadzieję, że pojawią się u nas w Polsce, pojawi się kolekcja z modelami rajdowymi. Myślę, że znalazłaby ona swoje grono odbiorców. Patrząc po zagranicznych kolekcjach.
Pożyjemy, zobaczymy, co będzie, jak ta kolekcja się skończy. Wiadomo, ja dopiero teraz zacząłem swoją przygodę z kolekcjami. Jedyne, czego żałuję, to że nie zacząłem składać takich modeli jak Maluch w skali 1:8 czy Polonez. Ja dopiero składam od dużego, dużego Fiata i składam Dodge'a. Jak zwykle w odcinku, który powinien trwać 10 minut, wtrąciłem dużo, dużo innych rzeczy. Dlatego gdzieś tam wspominałem kilka razy, że nagram odcinki informacyjne o danej kolekcji, o planach na ten kanał, o wszystkim innym, żeby skracać te odcinki, żeby one były bardziej przejrzyste i bardziej przyjazne dla Was. I żeby skupiać się bardziej na <laughs> modelach, na modelu, o którym jest odcinek. Co jeszcze mogę powiedzieć na sam koniec? Oprócz tego, że zachęcam Was, żeby zostawić subskrypcję, to postaram się dużo wcześniej nagrywać kolejne odcinki, żeby to jednak światło będzie, albo będę gdzieś tam szukał, wspomagał się sztucznym oświetleniem. Dzięki temu będę mógł o każdej, że tak powiem, porze dnia i nocy nagrywać dla Was odcinki jakościowo dobre, bo myślę, że iPhone kręci na tyle dobrze jakościowo materiały, że chyba nic więcej nie potrzeba do szczęścia. Jedynie można było popracować nad dźwiękiem, nad oświetleniem. Ale to też jest tematyka na osobny odcinek, gdzie mógłbym powiedzieć właśnie o jakichś tam swoich planach co do tego kanału. A tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć.